Dzień dobry, witam. Z tej strony Mariusz i projekt Odmładzanie na surowo. Witam, witam i o zdrowie pytam. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Przez chwileczkę patrzyłem na kamerę z tamtej strony, nie pojawiło się, że jestem live, ale mam nadzieję, że jest wszystko w porządku. Jeśli mnie widzicie, jeśli mnie słyszycie, puśćcie mi palucha, puśćcie serducho. W ten sposób będziemy mogli się komunikować, jak również ten film trafi do dużo szerszej grupy osób, widzów, którzy będą chcieli to obejrzeć i mam nadzieję, że to, co dzisiaj przekażę, w jakiś sposób ich również zainspiruje do zmiany swojego stylu życia. Razem z Agnieszką dzielimy się tutaj w tym projekcie swoją wiedzą, jak również wiedzą, którą zgromadziliśmy, obserwując na przykład swoją rodzinę, analizując tak naprawdę, co się wydarzyło, dlaczego nasza rodzina choruje i w ten sposób wyciągamy z tego wnioski. Dzisiaj pokażę Ci, w jaki sposób wyciągamy te wnioski, pokażę Ci, co robić, czego nie robić, jeśli chciałbyś uniknąć na przykład przedwczesnej śmierci. Przeanalizowaliśmy to, jak zmarła moja babcia w wieku 70 lat. Raczej to jest młody wiek. Mam też babcię, która ma 88 lat, mam też dziadka, który ma 90 lat. Oni robią zupełnie inne rzeczy. Każde z nich robi inne rzeczy, każde z nich ma inne dolegliwości i na inne choroby cierpi. Także chciałbym tylko zacząć od tego, co napisał nam Pulsar na YouTubie pod filmikiem na temat suplementów. Napiszę Wam coś szokującego. Obecnie jestem nad naszym morzem. Wypoczywam. Na ośrodku jest trochę znajomych. Jest też wśród nich pewna trzyosobowa rodzina z Warszawy, którą znam. Ludzie w średnim wieku z córką na około 16 lat. Tatuś ledwo chodzi, na nogach widać sine rany zakrzepowe. Mamusia też ciągle zmęczona, ledwo dyszy. Córeczka około 175 cm wzrostu i jakieś blisko 100 kg. I kilka dni temu jechali do pobliskiego marketu, bo zabrakło im masła. Tatuś w rozmowie ze mną mówi z uśmiechem, że wszyscy uwielbiają jeść masło. Byłem w szoku i jestem nadal. Przepraszam, lubią masło. Tygodniowo idzie im 4 do 5 kostek masła. Byłem w szoku i jestem nadal. Mówię mu, że być może stąd te zakrzepy na nogach. Uśmiechnął się i mówi, no może tak, no chyba trochę za dużo tego masła, ale co zrobię, jak lubię. No i na tym się rozmowa skończyła. To generalnie bardzo mili ludzie. Wieczorem ktoś puka do mojego domku, przynieśli mi dwie piękne grillowane kiełbasy. Podziękowałem, talerzyk umyłem i odniosłem, ale niestety te kiełbaski oddałem kotom, które się kręcą po ośrodku. Nie jem niczego z grilla. Wybór należy tylko do nas. Albo chcemy być zdrowi, a tajemnica tkwi w sposobie odżywiania się oraz uprawiania sportów. Albo będziemy wiecznie cierpieć, cierpieć jedząc truciznę. Dzięki Ci bardzo za ten komentarz. Myślę, że naprawdę fajny. A dzisiaj przeanalizujemy śmierć mojej babci, przedwczesną śmierć mojej babci i jak się do tego mają moi dziadkowie, którzy jeszcze żyją. Przede wszystkim moja babcia zmarła, kiedy miałem 18 lat, czyli kupę czasu temu. Wiedza ta, która tutaj przekazuję, jest to wiedza zgromadzona <laughs> od moich rodziców, jak również to, co pamiętam. I pamiętam przede wszystkim to, że babcia była otyła. Moja babcia Zosia, która ma 88 lat, jest średnia, można by było określić, natomiast mój dziadek Tolek, który ma 90 lat, jest szczupły, mniej więcej takiej samej budowy ciała jak ja. Natomiast ja kiedyś byłem otyły, później byłem średni, a dzisiaj jestem szczupły, ponieważ dokonałem zmian w swoim życiu i mam nadzieję, że Ciebie też zainspiruję do tego.
Moja babcia Marysia zmarła niestety na raka wątroby. Zmarła na raka wątroby, ale miała przy okazji cukrzycę i Alzheimera i to wszystko się razem łączy. Jeśli obejrzysz nasze filmy na temat cukrzycy, na temat Alzheimera, to zrozumiesz, że tak naprawdę insulina, czyli insulinooporność, będzie miała wpływ na tego rodzaju choroby. U mojej babci, która już nie żyje niestety, najważniejsze zadanie to zjeść śniadanie. To powtarza mój tata, codziennie powtarza mój tata. Mój tata jest otyły, niestety nie jest w najlepszym stanie zdrowia, ale mój tata niestety stracił <laughs> możliwość korzystania ze swoich zębów i musi sobie mielić swoje jedzenie. I ja myślę, że to go przytrzymuje przy życiu. Natomiast najważniejsze zadanie to zjeść śniadanie. To jest mit, który został zaprogramowany w życie mojej babci, niestety świętej pamięci, i ona przekazała to dla swojego ojca i ja też tak myślałem. Kiedy otwierałem swoje oczy, zawsze jadłem. Natychmiast po to, żeby, nie wiem, pobrać energię z jedzenia, albo po prostu był to taki wzór. Moja babcia niestety jadła mączne pokarmy. Z tego co pamiętam, z tego co potwierdziła moja mama, jadła mnóstwo ziemniaków. To były różnego rodzaju ziemniaki, czy to były w mundurkach, czy to były jakieś kopytka, czy to były jakieś pierogi, pierogi to mączne, tak? Czy to były jakieś pyzy. Wszystko, co było związane z ziemniakami. Generalnie pochodzi z pokolenia bardzo biednego. Generalnie jedzono wtedy bardzo dużo ziemniaków. Moja babcia też jadła wtedy dużo ziemniaków, bo tak mniej więcej została wychowana. Ale co mnie zszokowało, bo tego nie wiedziałem, moja babcia uwielbiała mleko w proszku, takie bebiko, takie coś, co się dla dzieci kupuje. I ona na przykład robiła sobie jakieś pokarmy mączne czy ziemniaczane i dodawała do tego mleko w proszku. Rozrabiała to z wodą i po prostu w ten sposób piła. Jadła też bardzo tłusto. Jadła też bardzo tłusto i te wszystkie rzeczy, które tutaj robiła, czyli mączne ziemniaki, mleko w proszku, wpływały na to, że po prostu zapominała. Nazywano moją babcię Pałeczka, bo na przykład zapominała bardzo szybko. Miała taką brzydką ksywę, ale generalnie zapominała. Potrafiła gdzieś zajść, nie wiedziała, nie pamiętała. Zapominała mnóstwo rzeczy, ja to pamiętam. Jak również była bardzo kłótliwa i nerwowa. Moja babcia nie była zbytnio lubiana w rodzinie, wybacz babciu świętej pamięci, ale generalnie kłóciła się ze wszystkimi. Była bardzo nerwowa. Mój tata jest bardzo nerwowy. Ja generalnie obserwując ich, po prostu pozmieniałem rzeczy w swoim życiu po to, żeby nie umrzeć przedwcześnie i żeby nie doprowadzić swojego ciała do ruiny. Miała ogród, ale gotowała. Pamiętam, że moja babcia miała piękny ogród. Zresztą zajmowała się tym zawodowo. Hodowała rośliny, były to rośliny bez pestycydów, były to rośliny, które były na jakichś nawozach, generalnie wyhodowane w bardzo naturalny sposób. Natomiast ona ich nie jadła na surowo, ona je gotowała. Gotowała zupy różnego rodzaju. I niestety, przez to, w jaki sposób się odżywiała, przez to, że była kłótliwa, nerwowa, zażywała masę leków. Miała cukrzycę, tak jak powiedziałem, rak wątroby, od zawsze brała stertę leków. Ja pamiętam, jak dzisiaj miała taki stół, w którym była szuflada i w tej szufladzie po prostu zestaw na cały dzień leków. Po prostu lekomanka, zresztą tak ją nazywali, bo ona po prostu zażywała masę leków. I to była po prostu historia śmierci mojej babci. Ona w ten sposób doprowadziła swoje ciało do ruiny.
Natomiast żyje moja babcia Zosia i dziadek Tolek. Ja myślę, że oni troszeczkę jeszcze pożyją. Mogą nawet pożyć dłużej, jeśli jeszcze pewne rzeczy uda mi się w jakiś sposób dla nich tam wprowadzić, bo pewne rzeczy, które już wprowadziliśmy, naprawdę ratują im życie i zdrowie. Przede wszystkim incydent, który wydarzył się u babci Zosi około 8 lat temu, to był incydent, który wtedy też pstryknął w mojej głowie. Powiedział, że coś jest wtedy nie tak. Wtedy pomogliśmy babcię uratować i babcia żyje do dzisiaj, czuje się dobrze. Natomiast incydent był zatruciem lekiem. Babcia zażyła leki. Babcia od zawsze, od kiedy pamiętam, ma niskie ciśnienie. Czyli ma niskie ciśnienie. Jest to związane z nadnerczami, uwaga, niskie ciśnienie, ma również problemy z nadnerczami. Ma bóle głowy, jak również bierze tabletki na sen. Czyli moja babcia jest lekomanką, jeśli chodzi o tabletki na ból głowy i tabletki na sen. Od zawsze to bierze, jest do tego niestety uzależniona. I w pewnym momencie zatruła się tym lekiem. Zatruła się lekiem, trafiła do szpitala. Lekarze przebadali ją, stwierdzili, że nadnercza nie pracują poprawnie, czyli te niskie ciśnienie plus te nadnercza połączyły się razem, plus ten lek. I przy tym niskim ciśnieniu również zaczęły jej boleć plecy. I pielęgniarka zdecydowała przykleić jej plaster na plecy. I praktycznie ten plaster ją zabił. W momencie, kiedy dostała ten plaster jeszcze w nocy, po prostu poczuła się tak źle, że odłączono ją od aparatu i przewieziono ją w inne miejsce, zupełnie w takie miejsce, do tak zwanej umieralni, do takiej sali, gdzie już nikt nie wyjeżdża. I natychmiast moja mama zareagowała, pojechała wtedy do szpitala. Natychmiast zasugerowaliśmy, żeby mama zaczęła masować babcię, żeby podawała jej surówki, bo wtedy jeszcze nie miała wyciskarki do soków. I babcię wtedy wyciągnęliśmy ze szpitala. Lekarze powiedzieli, że to cud, że generalnie ludzie z takiego stanu nie wychodzą. To nie był żaden cud, ponieważ prowadziliśmy dla babci jedzenie, jak również pomogliśmy oczyścić się z toksyn. Toksyn, które powstały przy zatruciu tym lekiem lub tym plastrem. Dzisiaj babcia pije soki. Co jest ważne, babcia przez całe życie miała przeziębienia. Od kiedy pamiętam oczywiście, bo babcia ma dzisiaj 88 lat, a ja pamiętam ostatnie 30-40 lat. I babcia miała zawsze w zimę przeziębienia. Jakby się przegrzewała przez całe życie. Za ciepło ubrana, za mało chodziła na zewnątrz, w ogóle za mało się ruszała i babcia miała cały czas zapalenia oskrzeli, często też zapalenia płuc. Natomiast od 2 lat pije soki i moja babcia ma bardzo mało dolegliwości z tym związanych. W ogóle generalnie zniknęły przeziębienia z życia mojej babci. Pozdrawiam cię, babciu, jeśli to oglądasz. I moja babcia dzięki tym sokom, które wyciskają sobie na świeżo codziennie, może dzisiaj się cieszyć życiem bez przeziębień, bez zapalenia oskrzeli, bez zapalenia płuc. Czuje się dobrze. Moja babcia czuje się dobrze. Nie można by było powiedzieć rewelacyjnie, ponieważ bierze różnego rodzaju jakieś leki tam na niskie ciśnienie, na ból głowy i tak dalej, czego nie musiałaby robić, ale to są jej wzory, które niestety prowadzi przez całe życie. Natomiast dziadek Tolek jest dla mnie wzorem do naśladowania. Miał niestety incydent 2 lata temu, o którym wam już opowiedziałem. Miał bardzo wysokie ciśnienie, 245 na 125, ale te ciśnienie, wysokie ciśnienie nie wzięło się znikąd. Mój dziadek w pewnym momencie trafił do szpitala, do lekarza i lekarz po prostu zaczął w nim badać i szukać w nim jakiejś dolegliwości. I powiedział, jak to jest możliwe, że pan w tym wieku, to było nie wiem, 5-7 lat temu, nie bierze żadnych leków.
I przepisał mu leki na nadciśnienie. I te leki na nadciśnienie wprowadziły to, że niestety ciśnienie się rozregulowało u dziadka. Czy nie wziął wtedy leku, czy zapomniał, czy coś tam i tak dalej. Ciśnienie poszło do góry i niestety praktycznie umarł. Trafił do szpitala, wypróżnił się już pod siebie, na siebie i tak dalej. Generalnie lekarze mówili, że się nie da go uratować. A dziadek żyje, dziadek żyje, uratowaliśmy go, bardzo szybko wyciągnęliśmy go ze szpitala i dziadek pije soki wyciskane z buraka. I teraz soki wyciskane z buraka nie leczą naszego nadciśnienia. One generalnie regulują ciśnienie. One są do tego, one działają tak samo jak diuretyki, bo to nie jest wyleczenie. Sok buraka z buraka nie wyleczy twojego nadciśnienia, potrzebujesz zrobić coś jeszcze, ale o tym dowiesz się na przykład na temat, jak wyleczyć nadciśnienie, oglądając filmiki na temat insulinooporności. Co jest ciekawe, mój dziadek od mniej więcej 15 lat ma guza na głowie trzustki. Ten guz jest tam od x czasu, został przebadany x czasu temu, nic wtedy z tym nie zrobiono na szczęście, dziadek się nie zdecydował na żadne operacje i dziadek do dzisiaj żyje. Rak trzustki, rozumiesz? Guz trzustki, który jest tam dość spory tak naprawdę, nic tak naprawdę z tym nie zostało zrobione, dziadek żyje już ponad 15 lat z tym guzem. Dzisiaj pije soki, soki z buraka, czuje się świetnie. On tryska życiem, on pełnia życia, 90-letni mężczyzna, który żyje pełną życia. I jakie są z tego wnioski? Jakie są dla mnie z tego wnioski? Mam nadzieję, że ty będziesz mieć podobne. Przede wszystkim, co mam robić, czego mam nie robić. To, co powiedziałem wcześniej, u mojej babci, świętej pamięci, najważniejsze zadanie to zjeść śniadanie. Czyli ja potrzebuję jeść śniadanie jak najpóźniej. Jak najpóźniej po prostu, bo moja babcia wprowadzała siebie i nas w błąd. Tak naprawdę chodzi o to, żeby zjeść śniadanie jak najpóźniej. Następna, zero węglowodanów z cukru, mąki i ziemniaków. Moja babcia świętej pamięci jadła mnóstwo tych rzeczy, głównie te rzeczy. 80% jedzenia to były te rzeczy. Dlatego ja potrzebowałem wyeliminować te rzeczy, to potwierdzili naukowcy i te wszystkie wiadomości, które Wam przekazujemy, czy przekazaliśmy Wam w książce, którą napisaliśmy, Surowe Zdrowie, właśnie oparte są również o te informacje. Następna to jest unikać chemicznych związków, leków, suplementów, leczenia. Tak jak widzisz, incydenty u żyjących moich dziadków, jak również niestety incydenty, które zabrały moją babcię świętej pamięci, to sugerują mi, że leki chemiczne, jak również suplementy czy leczenie nie są nam do niczego potrzebne. Mój dziadek nigdy nie zażył żadnego leku, żadnego suplementu. Ma dzisiaj 90 lat, spożywa to, co natura dała. Mój dziadek nie je tak, jak my przekazujemy. Nie jest osobą, która je tylko i wyłącznie surowe jedzenie i tak dalej. Je bardzo dużo warzyw i to jest ważne. Natomiast jeśli zmieniłby swój sposób odżywiania, swój sposób życia jeszcze lepiej, to na pewno pociągnąłby powyżej setki. Mam nadzieję, że tak się stanie, ale na pewno to jeszcze wszystko przed nim. Następne, pozostać w ruchu każdego dnia. Moja babcia Marysia, tak co zmarła, niestety nie ruszała się zbyt mocno, pomimo tego, że pracowała w ogrodzie.
Kiedy pracowała w ogrodzie, to pracowała, ale kiedy przychodziła zima, to niestety głównie odpoczywała. I to jest zupełnie co innego do tego, co robi mój dziadek. Mój dziadek ciągle pracuje, ciągle ćwiczy, ciągle pracuje, te ciało jest ciągle w ruchu i to jest sygnał dla mnie, że ja potrzebuję pozostać w ruchu każdego dnia. Następna rzecz to szukać spokoju i pokoju. Moja babcia świętej pamięci niestety bardzo nerwowa i kłótliwa. Moja babcia Zosia jest w miarę nerwowa. Jest tak <laughs> w miarę nerwowa, jest nerwowa po prostu. I to też powoduje to, że babcia jest na większej ilości leków niż mój dziadek. Mój dziadek oaza spokoju. Mój dziadek oaza spokoju i pokoju. Mój dziadek zawsze szuka pokoju. Ja dlatego tak bardzo się na nim wzoruję. Wiele osób mówi, że Mariusz, ty jesteś bardzo podobny do swojego dziadka. Ja bym chciał być do niego podobny, ponieważ ja chciałbym żyć co najmniej te 90 lat, a nawet i więcej. Następny, szósty, dużo warzyw i to na surowo. Jedni i drudzy mają dostęp do warzyw. Moja babcia świętej pamięci, tak jak powiedziałam, miała ogród, natomiast ona gotowała te warzywa. Natomiast dziadkowie więcej jedzą warzyw na surowo i to jest też dla mnie sygnał. Natomiast dzięki projektowi Odmładzanie na surowo i tej wiedzy, którą Wam przekazujemy, dowiesz się, że z warzyw tak naprawdę pochodzi życie. Dlaczego warzywa i akurat nie owoce? Ponieważ o dziwo, mój dziadek nie jest zwolennikiem owoców. Mój dziadek owszem zje od czasu do czasu jakieś owoce, ale u niego warzywa głównie się liczą, a nie owoce. To też jest dla mnie sygnał. Rób to, co robią ci, których chcesz naśladować, ci, którzy żyją zdrowo i długo. No i czasowa głodówka. To jest sukces, to jest droga do sukcesu u Ciebie, tak samo jak u wszystkich osób, które chcą żyć zdrowo i szczęśliwie. Czasowa głodówka, czyli jedzenie w bardzo, bardzo rzadko i w krótkim okresie czasu między sobą i nie jedzenie przez dłuższy okres czasu. I teraz wzór dziadka Tolka, że tak powiem. Tolek lat 90. Świetnie się czuje, pragnę to podkreślić, bo ja zawsze się pytam mamy mojej, jak ona pojedzie do tej miejscowości, jak czują się dziadkowie? I mama mówi, wiesz, babcia jest okej, pójdzie do ogrodu, popracuje przy swoich kwiatkach, przy swoich owocach, ale przychodzi, odpoczywa, a dziadek cały dzień pracuje. Kiedy zapytam się dziadka, jak się czuje, on mówi, świetnie się czuje. Dlatego dziadek ma świetny wzór dla mnie do zdrowia. Nie wszystko od niego chcę zapożyczyć. Chcę pewne rzeczy zmodyfikować i tobie też mam nadzieję, zainspiruję ciebie również do tego, żeby pewne rzeczy jednak zmodyfikować. Ale w przypadku dziadka to jest śniadanie. On je śniadanie między 13 a 14. Ma taką zasadę, na śniadanie potrzebuje zapracować, czyli pracuje od 6 rano, wstaje o 5, od 6 rano do 13 pracuje, od 13 siada do śniadania. Później je obiad, kolację o 16 i on już nic nie je, je dwa posiłki w ciągu dnia i wciąż pracuje. Chodzi, unika stresu. To jest bardzo ważne i mam nadzieję, że Cię to w jakiś sposób zainspirowało. Mam nadzieję, że wszystko było ok z tym live'em, bo nie pokazywało się, że się nagrywa. Mam nadzieję, że się nie nagadałem i jakby nie ma tego nagrania, ale mam nadzieję, że te informacje w jakiś sposób pokażą Ci, w jaki sposób my podchodzimy logicznie do tego, co się dzieje wokół nas.
Nie musisz umierać na to, co twoi dziadkowie. Zobacz, na co oni umarli. Zobacz, co oni robili, w jaki sposób umarli, dlaczego umarli, dlaczego ich życie było krótsze, niż można by było się ogólnie spodziewać. Albo jeśli masz w swojej rodzinie osoby, które są długowieczne, zaobserwuj je, co one robią. Czasami pojawia się osoba i mówi, mój dziadek ma 98 lat, je wszystko i żyje. Zastanów się nad tym, co on je. Zobacz, jak on je. Kiedy on je. Bo może tak jak mój dziadek na przykład nie je śniadania po wstaniu, tylko je śniadanie o 13. Może na przykład je bardzo małe porcje. Może jego głównym posiłkiem na przykład są, nie wiem, tłuszcze z warzywami, a na przykład ziemniaki i chleb u niego nie istnieją, bo to są bardzo ważne rzeczy. Moją babcię, tak naprawdę świętej pamięci, zabiła insulina. Zabiła insulina, ponieważ miała na pewno cukrzycę, znaczy miała cukrzycę, ponieważ jadła bardzo dużo ziemniaków, bardzo dużo pieczywa, różnego rodzaju mąk, które zamieniała po prostu na różnego rodzaju kluski i tak dalej, i tak dalej. Dodatkowo do tego jadła mleko w proszku. Zażywała dużo leków, była zestresowana, dlatego umarła przedwcześnie. A ty jak byś chciał żyć? Chciałbyś żyć tylko do 70, czy chciałbyś pożyć 90, 100, może 150 lat? To ty podejmujesz decyzję. Ja jestem tutaj tylko po to, żeby ci przekazać naszą wiedzę. Zainspirować cię do tego, żebyś poszukał informacji, które mogą być dla ciebie ważne do tego, żeby przedłużyć swoje życie. A nawet jeśli nie będziesz żyć długo, to życzę ci tego, abyś żył swoje życie bez bólu, bez chorób, bez zbędnych zabiegów i leków, po to, żebyś pewnego dnia zamknął oczy, wieczorem pożegnał się ze wszystkimi i powiedział: słuchajcie, ja dzisiaj odchodzę i następnego dnia po prostu nie wstał. Takiej śmierci, że tak powiem, życzę każdemu, a nie śmierci z bólem, z powycinanymi elementami swojego ciała i niestety bezsensownej, zbyt wczesnej. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia. Koniecznie dołączcie do naszych subskrybentów. Puśćcie palucha, puśćcie serducho, żeby ten film poszedł daleko, szeroko. Jak również skomentujcie najwięcej komentarzy, jak tylko możecie. Wpisujcie wszędzie, czy to na YouTubie, czy na Facebooku, po to, żeby film został wyświetlony do jak największej liczby osób. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!